Witajcie, ja jestem Magrat i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Immortals Fenyx Rising. Jesteśmy obecnie w siedzibie bogów, gdzie razem z Fenyxem udaliśmy się po ostatnim nieprzyjemnym spotkaniu z cieniem Achillesa, a właściwie z upiorem Achillesa, którego próbowaliśmy <laughs> pokonać w jego legowisku. Niestety nie udało się, dlatego teraz będziemy udawać się bezpośrednio do... Oj, Fenyx. <laughs> Bezpośrednio do czeluści Afrodyty, która znajduje się już tutaj niedaleko i postaramy się zdobyć ostatnią łzę. No to co? Widzimy się na miejscu. Okej, weszliśmy w strefę zadania i będziemy musieli...
Adonia! Ah! The smelliest of festivals, totally appropriate for Adonis. He didn't belong with Aphrodite, she was better than him.
Adonia was a celebration of women's self-expression. They would dance on the rooftops, <laughs> bringing scented plants like fennel and cabbage to their parties. In the spirit of Adonia, isn't it Aphrodite's choice who she loves?
Not when it's rotten, like that smell.
And yet, the women of these villages let it waft from the rooftops, year after year. Maybe the freedom to make the choice is what matters.
No to Prometeusz dobrze mówi. Ale dobra, mamy tam zablokowane wejście do czeluści, a tutaj po drodze widzieliśmy sporo właśnie kapust rosnących na dachach. Także wygląda na to, że chyba musimy po prostu poprzenosić przynajmniej trzy główki <laughs> kapusty na postumenty przed drzwiami, żeby móc odblokować. No zobaczymy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Możemy biec? Możemy. Świetnie. Dobra, mamy jedną i jeszcze dwie. Tutaj też coś jest. Ej, ej! No, <laughs> nie. Spadła nam ta kapustka. No ale dobra, przynajmniej trochę mniej trasy musieliśmy z nią pokonać. Dobra. Tam w tle możecie słyszeć takie odgłosy. Tam jest dzik, legendarny zabójca Adonisa.
No, trochę się go boję, jeśli mam być szczera, bo no jest jego pasek życia i zdrowia jest dość duży, a nasz jest trochę jeszcze mały, <laughs> więc chyba na razie na niego nie będziemy szli, ale no na pewno kiedyś będzie się trzeba z nim zmierzyć. Trochę po ostatniej właśnie bęckach, które dostaliśmy od upiora Achillesa, zastanawiam się, czy nie będzie dobrym pomysłem troszkę podekspić nawet poza odcinkami, poza, może na streamie, poza streamem, jeszcze nie wiem, ale trochę podekspić, bo no wytrzymałość musimy tutaj zwiększyć, podobnie jak pasek życia. No ale zobaczymy. Okej, mamy 3 kapustki, otworzyliśmy i co, wchodzimy, tak? No dobra. Jesteśmy gdzie? W zdumienie Afrodyty. Potrzebna jest brakująca boska moc. Dostęp do tej skrzyni wymaga boskiej mocy, której jeszcze nie posiadasz. Aha. To ciekawe. Dobra, no to w takim razie... Tak, chcemy opuścić. Udamy się jeszcze do siedziby bogów i zobaczymy, czy tam będziemy w stanie odblokować jakieś boskie moce. Bo jeśli faktycznie nam brakuje, to może być ciężko. <laughs> Okej. Może teraz użyjemy sobie szybkiej podróży po prostu. Nie będziemy się przedzierać przez całą krainę. Chodź tutaj. Szybka podróż, no i zobaczymy.
Fenyx would have to participate in the festival to open up to Adonia if the vault itself was to open.
That little turn of phrase and you light up like a pomegranate tree. Oh, I see you, Prometheus.
You have your pleasures, and I have mine.
Okej, tak, wzięliśmy udział w Adoniach, czyli podnosiliśmy kapustę. Dobra, boskie moce. Tutaj mamy do odblokowania dwie, trzy właściwie boskie moce możemy sobie odblokować. Zobaczmy tutaj. Siła Heraklesa to na razie mamy. Myślę, że na razie może... To mamy 8 oboli, ale może sobie zróbmy...
Teraz nie wiem, który, czy ten zryw Ateny, rzuć się naprzód i uderz wielokrotnie wszystkich wrogów po drodze, zadając grad 5 trafień. Czy będziemy potrzebowali tutaj? No dobra, zobaczmy to. Okej. To jest spowolnienie, to raczej nam tu nie będzie potrzebne. Zobacz. Fenyx trochę podekspie, no. <laughs> Gniew Aresa. Okej, i co to mamy zrobić? Mamy L1. No. L1. O! Tylko troszkę jakby nam tutaj wytrzymałości brakuje. To może przy okazji jeszcze sobie zwiększymy wytrzymałość na tej boskiej siłowni. Zobaczymy. Potrzebujemy 4 piorunki, mamy 5, także akurat nam starczy. <laughs> Okej. <laughs> Oj, Fenyx, Fenyx. No ciekawie. I jak teraz to wygląda u nas? No, pokaż się. A, mamy jeden segment więcej. Dobra, a pokaż w takim razie jeszcze zdrowie. Bo zdrowie chyba też możemy ulepszyć, prawda? Bo pozbieraliśmy trochę ambrozji, więc <laughs> eliksiry przydały się. Poważenie eliksirów, tak? Fenyx był w Hogwarcie chyba. No dobra. Okej. Jeszcze zobaczmy sobie tę tablicę, bo to ostatnio właśnie mnie zastanawiało i nie zdążyłam sobie jej obejrzeć.
Those are a few ideas for ways to stick it to Typhon. You mortals seem to need an incentive, so I'll pay you Electrum for accomplishing each. And since I'm the god of merchandise, you can spend it right here on, you guessed it, merchandise.
Ooh, creative.
Or you could always just pay me your own Electrum.
I thought the incentive was for me.
I'm the god of financial gain.
Bóg zysku.
Those prices! Wow!
I'm also the god of thieves.
<laughs> Okej.
We all have our vices.
What's that underneath?
It's a chore chart. Someone has to get Ares to clean up after himself. Ever try to get blood out of a sea of blood? Now that is a feat.
No dobra. <laughs> Na razie może nie będziemy wypełniać uczynku, chociaż może zobaczymy sobie, jak to wygląda. Aha, czyli gorączka łowcy, zawsze miałem wrażenie cały ten szum. Aha, dobra, czyli będziemy musieli coś zbierać, żeby... No, zobaczymy. Chociaż najpierw udajmy się do rozpadliny i zobaczmy, czy udało nam się odblokować odpowiednie moce i czy w końcu będziemy w stanie wejść do tej konkretnej rozpadliny. Jeśli nie, no to spróbujemy jakoś, może się uda. Nie, nie chcę przerywać śledzenia. Możemy tutaj szybką podróż? Możemy. To myślę, że nie ma sensu znowu biec przez pół regionu, skoro możemy sobie szybko odblokować. No i dobra, no to co? No to wskakujemy i zobaczymy, może uda nam się teraz jakoś tutaj <laughs> poukładać to wszystko. Okej, nie pojawił nam się komunikat, czyli może już jesteśmy na tej dobrej drodze. Dobra, podwójny skok mamy. Czyli możliwe, że będziemy w stanie już no, ukończyć tę rozpadlinę. Tylko zobaczymy. Doskoczymy tam? No. A jesteśmy w stanie tutaj... A jesteśmy w stanie przyciągnąć. Okej. Bo tutaj nie widzę żadnego miejsca, gdzie mogłabym sobie odblokować skrzynie spadające, więc może właśnie lepiej będzie je tutaj sobie przeciągnąć. Chociaż możliwe, że powinniśmy <laughs> móc używać naszych nowo odblokowanych mocy. Okej. Doskoczymy? Jest, dobra. Tutaj coś sobie odblokujemy, zobaczmy.
Są dwie skrzynie, ale coś niskie te skrzynie. Przeciągniemy sobie znowu te skrzynie, <laughs> które mieliśmy wcześniej. Czemu nie? Myślę, że warto je tutaj mieć, bo trochę wysokie są te połączenia. A jeśli nam brakowało wcześniej mocy, to może lepiej właśnie mieć jakieś zapasowe możliwości. Dobra, i teraz tak, powiedz Fenyx, co my tu mamy robić? Trzeciej nie wiem, czy już jeszcze zdołamy nałożyć trzecią, ale zobaczmy. I jak to było? Okej, teraz w ten sposób udało się. Czy tu mamy przebiec? Niemożliwe. Tu coś musi być więcej z tym. Coś dużo więcej musi być tutaj do zrobienia. Nie rozbijemy. Tutaj też nie rozbiliśmy. Aha, chyba będzie się trzeba tam dostać na górę. Mamy tą moc podskakiwania takiego dziwnego. Zobaczymy, czy uda nam się to jakoś odblokować. Ma być tak? To chyba ma nam rozbić te skrzynie stamtąd. Zobaczymy. <laughs> Ale na razie się jeszcze cofnę i zobaczymy, czy uda się je wciągnąć. Szybciutko. Okej. Czyli udało nam się przejść. To teraz zobaczymy, czy uda <laughs> nam się tutaj doskoczyć. Od czegoś mi tutaj brakuje ewidentnie, no bo tu jakby się miało coś pojawiać, ale jednak się nie pojawia, dlatego zobaczymy. Okej.
No tak, myślałam właśnie, że to nam rozrzuci. Ale mamy jeszcze dwie. Dlatego zobaczmy. Oj, dobra. Okej. Uff, dobra, udało się. Przeszliśmy, także spoko. I teraz powinniśmy być w stanie doskoczyć tam wyżej, mam nadzieję. Damy radę, Fenyx? Dobra. Mój totalny brak umiejętności, nie zawiedź mnie. Nie, uff. Dobra, jesteśmy. Tutaj sobie zrobimy podwójny skok. I trochę szybowanko. Dobra. I jesteśmy... Okej, tu sobie odblokowaliśmy coś. O nie. Mhm. Czyli musimy sobie znowu przynieść skrzynię chyba. Nie szkodzi. Dobrze, że da się je przenosić. Tylko się nie rozwalcie się, proszę. I nie wrzuć ich Fenyx do rozpadliny. To będzie wtedy idealnie. Okej. Dobra. I teraz chyba powinniśmy już móc sobie zablokować. Tak. I teraz nie wiem, jak przeniesiemy na drugą część. Jak tam nie pojawią się żadne skrzynie, no to już mamy troszkę przechlapane. Ale już mamy łzę, dobra.
Deep within the vault, Fenyx found one of the tears Aphrodite shed over Adonis.
I really don't think Adonis was worth all this crying. It was just a pretty face.
Tutaj chyba troszeczkę Zeus jest no nieprzyjemny dla Adonisa. Dobra, tu mamy nowe skrzynie.
No, wskakuj tam na górę. Nie wiem. Łap się, łap się. Ach, no dobra. To chyba musimy sobie po prostu zeskoczyć, żeby przyspieszyć troszkę etap restartu. Okej, czyli tak, spróbujmy jeszcze raz przeskoczyć tą rozpadlinę i zróbmy to <laughs> od początku. Czyli tak, najpierw układamy na siebie nawzajem skrzynie, które pozwalają nam przebiec, no, chodź Fenyx, które nam pozwalają przebyć pierwsze tutaj przeszkodę, ale musimy je zabrać ze sobą, także zabieramy i na razie ich nie przerzucamy nigdzie dalej, Fenyx. Na razie je zostawiamy. No, co ty robisz, Fenyx? Strasznie jakoś tutaj nieelegancko się zachowuje. Okej, i tutaj powinniśmy dać radę podwójny skok i szybowanie. Odblokujemy sobie. Jest. Odblokowaliśmy skrzynię i na razie możemy zostawić ją tutaj. Natomiast tą skrzynię ciężką będziemy potrzebować po tamtej drugiej stronie, dlatego myślę, że możemy tutaj się zastanowić nad po prostu jej przerzuceniem. Tak, i ona się tam zatrzymuje, dlatego możemy sobie bez problemu tutaj umieścić tą skrzynię i spróbujemy przedostać się tam właśnie podwójnym skokiem i szybowaniem. Da się? Powinno. I mamy dwie skrzynie, które za chwilkę będziemy potrzebować po drugiej stronie. Ja sobie je troszeczkę przeniosę już bliżej krawędzi, tak żebyśmy na pewno mogli po nie sięgnąć. Także podwójny skok. Chyba że je przerzucimy po prostu. Dobra, zatrzymaliśmy. Nie, nie, Fenyx. Fenyx, ola Boga.
Dobrze, czyli mamy już po drugiej stronie, więc możemy teraz przeszybować. I mam nadzieję, że to już <laughs> będzie koniec, naprawdę. Dobra, daliśmy radę. Jest, dobra. Okej, czyli mamy możliwości. W sumie to chyba udałoby się przejść tę rozpadlinę bez odblokowywania tych specjalnych boskich umiejętności, aczkolwiek wydaje mi się, że dużo prościej byłoby faktycznie, gdybyśmy skorzystali z nich i użyli właśnie tych zwiększonych skoków może? Można to tak nazwać? Aczkolwiek nie wiem, no zobaczymy. <laughs> Natomiast teraz udało się tutaj dość fajnie odblokować i w końcu mamy trzecią z Afrodyty i zaliczoną trzecią rozpadlinę. Może na koniec jeszcze spróbujemy się rozprawić tym dzikiem, który <laughs> tutaj w okolicy.
Fenyx left the vault victorious, tear in hand.
Smelling only faintly of cabbage.
With all three tears collected, Fenyx set off to shrivel Aphrodite's most stubborn root and open her vault. Yes?
Too easy, forget it.
Okej. Dobra. Czyli tak, czyli pozostaje nam jeszcze włamać się do rozpadliny Afrodyty, aczkolwiek myślę, że zostawimy sobie to już na kolejny odcinek. Nie wiem, jak to będzie długie. A dzisiaj postaramy się jeszcze pokonać tego dzika, który tam <laughs> na dole się czai i tak tam porykuje. Także co? Może spróbujmy. To jest ten legendarny przeciwnik. No. Schowaj się.
Do you know why roses are red?
I'm about to find out.
When the boar mortally wounded Adonis, Aphrodite cried over his body in a meadow filled with flowers. Her tears mixed with Adonis's blood and painted the flowers red.
Aha, no dobra. Oj, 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 oj. O nie, nie trafiliśmy. To straszliwe. Uciekaj, uciekaj. Dobra, to widzimy się za chwilkę po pokonaniu tego dzika. Mam nadzieję, że uda się i nie będziemy uciekać, jak w przypadku Achillesa.
Chyba już będziemy tutaj mieć ciosy kończące. O właśnie. Dobra. O, mamy dostępne ulepszenie zdolności. No nieźle.
Do you know why violets are blue? The flowers held their breath waiting for you to finish one of your stories.
I can still hear the screams of mortals fleeing while the Caledonian boar ravaged their countryside and destroyed all their harvests. All because King Oeneus forgot to make an offering to Artemis.
Mhm. Czyli tu mamy jeszcze jakąś zagadkę do ułożenia, tak? No dobra, no spróbujmy, chociaż chyba już doszło do jakiejś tragicznej pomyłki. Ale no nic, zobaczymy. No, Fenyx w drugą stronę. Swoją drogą, no ta walka z tym dzikiem była trochę łatwiejsza niż przypuszczałam, że będzie. Ale to też chyba dlatego, że no, ta nowa moc, którą sobie odblokowaliśmy, pozwoliła nam tutaj na troszkę więcej kombinacji, także to akurat spoko pod tym względem, bo też więcej obrażeń zadawała, więc dobrze, że jednak mimo wszystko została ona odblokowana, chociaż na początku byłam dość niechętna, jeśli chodzi o <laughs> używanie tej mocy konkretnie. Ale no, zobaczymy. A tutaj... Aha, dobra, to troszeczkę za daleko sobie przepchnęłam. O, jakaś rozpadlinka, tak? I co my tu mamy? <laughs> Obole Charona. Dziękujemy.
A strange coin, bearing Charon's mark.
Typhon stole those too? Charon was saving up for a bridge!
Adonis would have been wise not to spend so much time with Aphrodite. She had many jealous lovers.
Yeah, well, she wasn't in love with his brains.
He couldn't best the boar sent by jealous Ares. But when a sad Aphrodite poured nectar over Adonis's wounds, out sprang the gorgeous anemone flower, a symbol of new life.
No dobra, chłopaki. Pogadaliśmy trochę o Adonisie i o Afrodycie. Dlatego myślę, że możemy na razie kończyć. Pomściliśmy też Adonisa <laughs> dla Afrodyty. Fenyx zyskał trochę możliwości. Pokonaliśmy w końcu ostatnią czeluść Afrodyty, znaczy zdobyliśmy łzę Afrodyty, a teraz będziemy się właśnie udawać do czeluści, włamywać się do jej czeluści. Ale to już zobaczymy w kolejnym odcinku, a między odcinkami chyba wydaje mi się, że albo spotkamy się na jakimś dodatkowym streamie, na którym będziemy po prostu zbierać różne elementy typu ambrozja, walczyć z przeciwnikami, trochę podekspimy, albo zrobię to off stream, off odcinek. W każdym razie dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia już niedługo. Cześć!